Prezydent Nawrocki zaorał Tuska i Sikorskiego na żywo. Tego musisz posłuchać.
Spotykałem się z premierami i prezydentami innych państw, spotkałem się także z polskim premierem, więc jest to, dlatego zacząłem od tego żartu, że można obejrzeć program i się dowiedzieć, że ta dyskusja jest zupełnie niepoważna. No, skoro ja spotykam się z premierem rządu polskiego, nie mieliśmy niedawno radę gabinetową, dyskutowaliśmy ze sobą e, trzy godziny, no to ja nie wiem, czego e, oczekuję po przesłaniu jednej kartki pan minister Radosław Sikorski. To znaczy, to, to, to,
No pan, pan Radosław Sikorski mówi, że to nie była jedna kartka, że on wysłał dużo więcej i że...
ale to, ale to co, jakby co prezydent Polski ma w takiej sytuacji zrobić? To nie wiem, czekać na pozwolenie ministra Sikorskiego, czy... No to jest niepoważne. Spotkałem się z szefem pana Sikorskiego, czyli z panem premierem. Mieliśmy radę gabinetową. Nasi współpracownicy są w stałym kontakcie. No, jestem prezydentem Polski. Jestem pierwszym reprezentantem Polski na arenie międzynarodowej. No niech pan minister nie rości sobie zbyt wiele do prezydenta Polski, bo przestaje to wyglądać poważnie, szczególnie w obliczu tego, że spotkałem się z jego szefem i wymieniliśmy swoje opinie. No niech spyta premiera Donalda Tuska, o czym rozmawialiśmy. Także ta cała sytuacja jest niepoważna i mam nadzieję, że pan minister Sikorski dorośnie do rodzaju współpracy, którą mu właśnie proponuję.
Popierasz pana prezydenta? Daj znać w komentarzu.